Cześć kochani, witam Was serdecznie na kanale Scrap and Decu Crafts. Dzisiaj widzicie tutaj takie zaplecze mojego scrap konto roomu, <laughs> który jest jednocześnie moim gabinetem do pracy zawodowej, przechowalnią książek, biblioteką, no i scrap roomem, więc tutaj po prostu przestrzeń, każda przestrzeń jest na wagę złota. A tak poważnie i do celu tego filmu zmierzając, e, chciałam Wam serdecznie w tym filmiku podziękować za dwieście pięćdziesiąt subskrypcji, którymi obdarzyliście mój kanał. Jestem bardzo szczęśliwa, że oglądacie moje filmiki, że, że, że widzę, że ta praca nagrywania, przetwarzania, wysyłania, dodawania filmików, która zajmuje w sumie bardzo dużo czasu, kto to robi, to wie, e, nie idzie na marne, że ktoś to w ogóle ogląda, że piszecie, że Wam przydają się jakieś porady, bądź korzystacie z moich doświadczeń zakupowych. Jest mi bardzo miło, że te filmiki trafiają do Was, że są oglądane i że mam z Wami coraz więcej interakcji, coraz więcej komentarzy pojawia się pod filmami. Serdecznie za to wszystko dziękuję. A w ramach podziękowania właśnie przygotowałam takie candy, rozdawajkę. Niestety nagrodzę tylko jedną z osób, które śledzą mój kanał, ale cieszę się, że chociaż taką małą paczuszkę mogłam przygotować. W tej paczuszce spakowałam różne przydaśki, troszkę narzędzi, a co dokładnie w środeczku za chwilę. Jak opowiem Wam, na czym będzie polegało to candy, to przejdziemy do prezentacji kitu, żebyście wiedzieli, czy warto, czy nie warto. Oprócz tego, co w tej paczuszce dzisiaj zobaczycie, spakuję tam różne mm, takie fajne rzeczy ode mnie, jak e, kwiatuszki własnej produkcji, jakąś karteczkę, czyli coś takiego ode mnie handmade się tam na pewno znajdzie. E, a jeżeli chodzi o to, czego od Was oczekuję w zamian, to bardzo bym prosiła o komentarze, e, czego chcielibyście więcej na kanale, jakich treści, jakich filmików, co by Wam się najbardziej przydało, czego może jest za mało, bądź czego jest za dużo. Wszelakie uwagi uwzględnię, więc proszę komentujcie. Oczekuję zarówno pochwał, jak i konstruktywnej krytyki. Także, kochani, jeden autor komentarza, który będę uważała, że trafił do mnie najbardziej, poruszył jakieś sedno, wniósł ciekawe pomysły, nagrodzę paczuszką. I mam nadzieję, że ta paczuszka tej osobie przypadnie do gustu i znajdzie w niej coś ciekawego, bo jak wiemy, no my skraperki mamy już tyle rzeczy, że trudno trafić w coś, co będzie powiewem nowości i świeżości do naszego scraproomu. No ale będę się starała. Więc zapraszam już Was teraz na prezentację tego zestawu i komentujcie, komentujcie, czego ode mnie oczekujecie. Na razie zapraszam na prezentację. A tu już widzicie zawartość paczuszki, paczuszki, którą właśnie ktoś wylosuje. A w tej paczuszce umieściłam pistolet do kleju na gorąco firmy Sizzix. Jest to sprzęt, który używam w zasadzie za każdym razem, jak tworzę jakiś projekt i jestem z niego mega zadowolona, dlatego że nie wycieka z niego za mocno klej i uważam, że jest to naprawdę idealny sprzęt. Bazę Eco Scrapbooking. E, przyznam, że korzystam z różnych baz tej firmy. To jest akurat baza do harmonijki, więc nawet jeżeli ktoś nie tworzy jeszcze wielkich albumów, to z pewnością będzie w stanie ją ozdobić. Taśma dwustronna, bo zawsze się przyda. Taki zestaw e, Foil Quilla. E, jest to zestaw e, z takim, mm, powiedzmy, pisakiem do złoceń, tak? On działa właśnie z tymi wszystkimi foliami. Możemy od wzoru jakiegoś odrysowywać na przykład litery, bądź po prostu ręcznie pisać po tej folii i ją przytwierdzać do, do papieru. I przyznam, że to jest oczywiście podróbka actionowa, bo oryginalny sprzęt no, troszeczkę chodzi w innej półce cenowej, ale myślę, że jest naprawdę przyzwoity. Ja sama też mam ten actionowy. Garść stempelków, to są stempelki z Action, ale takie fajne, zobaczcie, z takim drewnianym uchwytem. Narożniki, ale takie trochę nieco inne, bo do przyklejania mm, ozdobnie na zewnątrz, a nie do ukrywania rogów. E, naklejki do tagów, do zabezpieczeń kart e, z Action, takie kółeczka białe. Stempel do kolorowania Nellis. Wycięte płatki z foamiranu. Pręciki, jakby ktoś się chciał pobawić w robienie kwiatków pod kolor. Sznureczek, nity, Tektureczka z ramką, napisy z Actiona w formie stempli, takie kwiatuszki z Action w formie stempli, które mi się bardzo spodobały. Kolorowe, do kolorowania, przepraszam, stempelki z Craft and You Design, słodziakowe, słoniki, myślę, że super do albumów dziecięcych. Mamy tu napisy Girl and Boy. Moja ulubiona maska z Agaterii. No i oczywiście papierki lemonkowe, kolekcja Dear Diary Roses, zarówno, zarówno elementy do wycięcia, jak i papiery bazowe dwadzieścia na dwadzieścia. Tusze do kolorowania. Kolejna tektureczka. No i wykrojniki. Wykrojnik Fiori, Felicja. Album, napis z Craft and You Design. I tu macie taką, taki wykrojnik do elementów z chrztu. Dzbanek z wodą święconą. No i tak, to są właśnie te rzeczy, które czekają w paczce, ale nie tylko. Dlatego, że powiedziałam, że jeszcze e, zrobię zestaw kwiatków takich w różnych kolorach i on się tutaj znajdzie również. Jak i również, kochani, mm, znajdzie się coś, o czym jeszcze nie mówiłam, ale będzie to zestaw do tworzenia takiej e, karteczki. E, dlatego, że będę niedługo prowadziła w przyszły weekend już e, warsztat stacjonarny, gdzie będziemy tworzyć e, właśnie taką kartkę łącznie z kwiatami i taki pełen zestaw materiałów do zrobienia takiej kartki, do której tutorial niedługo znajdziecie również na moim właśnie YouTube. Znajdziecie cały taki zestaw również w tej paczusi, więc będzie można sobie stworzyć ją ze mną tutaj na YouTube. No i to już w tym momencie wszystko, co w tej paczuszce będzie. Zastanówcie się, czy chcecie wziąć udział ze mną w zabawie, czy też nie. Myślę, że warto. Myślę, że każdy znajdzie tutaj coś ciekawego dla siebie. A ja już się, słuchajcie, z Wami żegnam. To wszystko na dzisiaj. Piszcie koniecznie komentarze, bawcie się ze mną i zgarnijcie taką paczkę. To wszystko. Pa, pa.